Dawno nie było prezentacji z żadnego nowego modelu Swansofta, bo niestety na ten sezon nie mamy za wiele nowości. Były te sekatory na przedłużce, tam te dziewięćdziesiąt, metr pięćdziesiąt, te jeszcze dłuższe. I jeżeli chodzi o sekatory w, je, w jedną rękę, to mamy tylko jeden nowy model i podobno już więcej na ten sezon, na ten rok nie będzie. Tym nowym modelem jest P R U dwadzieścia osiem wersja S E. Różnica w porównaniu do poprzednika jest taka, że mamy troszeczkę nowszy design, jeżeli chodzi o wygląd i brak wyświetlacza. I różnica jest też w bateriach. Tu już mamy nowszy standard. Te dwa wcięcia tutaj e, są pod piłkę, bo jest ten zestaw, pokazywałem kiedyś, e, P R U dwadzieścia osiem z piłką. I tu jak mamy te bateryjki z wcięciem, one się nadają też do piłki, bo niestety, ale zwykłe baterie od wcześniejszych P R U dwadzieścia osiem do piłki nie pasują, bo piłka nie ma tutaj na bokach zapięcia, tylko, tylko tutaj. Praca sekatora, no jest, wszystko jest tak samo jak było. Duże rozwarcie przytrzymujemy, mamy mniejsze. Oj, akurat tu mamy chyba wyłączoną ochronę palca. Możliwe, że wcześniej wyłączyłem, ale powinna ta ochrona palca tutaj być. Zaraz włączy się ochrona. No. No, widać, że trzyma nawet nieźle, bo nie rusza. Jeżeli chodzi o wagę, a i co jeszcze, całkowicie inna walizka, taka większa z pianką, trochę fajniejsza. Cenowo te sekatory są trzydziestka, ta, ta, przepraszam, dwudziestka ósemka wcześniejsza i ta nowa nie różnią się ceną, pomimo tego, że tu mam, nie mamy wyświetlacza. Wagowo z baterią dwójką mamy dziewięćset trzynaście gram. No, nie wyłączyłem, a, a sam sekator sześćset osiemdziesiąt pięć gram. Jeżeli chodzi o porównanie do poprzednika, to, to tak jak widzicie, tutaj nie ma, nie ma za wielkich różnic poza tym brakiem wyświetlacza. Troszkę przez to obudowa tutaj jest e, krótsza w tym e, egzemplarzu. Tak to wszystko jest e, takie same. Jeżeli byście szukali takiego sekatorka z dwuletnią gwarancją, e, bo większość O L X-owych sprzedawców jednak daje rok gwarancji, to zapraszam do mnie. U mnie możecie też taki kupić sekatorek z dwuletnią gwarancją Swansoft. Serwiso-, serwisy wtedy są w razie czego też, też u mnie.
Jeżeli chodzi o kolejne filmy, pokażę ten długo wyczekiwany, bo tam już w komentarzach kilka osób się upomina. Kolejnym filmem będzie ten film z testów cięcia tym sekatorem dziewięćdziesiątką. Więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to zapraszam, to na, na dniach pojawi się też taki film.